Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale, a w tym odcinku powiem, jak podnieść swoje W N osiem. A więc no na początek powiedzmy sobie o tym, co wpływa na to W N osiem. Yy, a więc mamy tak. Najważniejszy jest oczywiście damage. Yy, jest to około sześćdziesiąt trzy, prawie sześćdziesiąt cztery procent naszego W N osiem. Następnie mamy zniszczone pojazdy wroga, czyli fragi, yy, procent wygranych oraz, yy, ostatnie mamy punkty obrony bazy, najmniej liczone do W N osiem. Więc jak wbić to W N osiem? No to oczywiście musimy robić damage. I teraz, yy, po-, yy, poka-, powiem wam taki przykład. Robimy dwa tysiące damage'a, yy, jakiś, jakimś tam czołgiem i mamy z bitwy dwa tysiące W N osiem. zero fragów robimy w tej bitwie. dwa tysiące damage'a, zero fragów i mamy dwa tysiące W N osiem. A teraz jak zrobimy tysiąc osiemset damage'a i zrobimy dwa fragi, mamy już dwa i pół tysiąca W N osiem tym samym czołgiem. Tak to mniej więcej wygląda, także no nigdy nie zapominajcie o tym, żeby w bitwie, y, zrobić fraga jakiegoś. Sam damage, samym damage'em W N osiem nie zrobimy. Y, fragi są bardzo ważne. A teraz, y, jakimi czołgami najlepiej, y, podnosić swoje W N osiem? A więc no na pewno będą to low tiery. Takie jak, no w, w sumie praktycznie wszystkie tutaj, kru-, y, zacznijmy od amerykańskich. Y, od pierwszego tieru do tutaj w tym przypadku czwartego, chociaż tego T D K bym unikał. Następnie mamy niemieckie i tutaj no P Z dwa, P Z trzydzieści pięć T, P Z trzy, P Z cztery D i P Z cztery G oraz Leopard. Tymi czołgami można spokojnie podnosić W N osiem na low tierach. Yy, następnie ruskie, czyli od pierwszego tieru do no praktycznie tu tą linię medów można spokojnie podnosić, yy, W N osiem, grając tą linią. Yy, następne amerykańskie, yy, brytyjskie, przepraszam, mamy tak, yy, cru-, Cruiser dwójka, yy, no i od Cruiser, yy, Cruisera do Crusadera, pomijając Churchilla, no tym niestety nie wbijemy W N osiem. Idąc dalej, je-, jeżeli już jesteśmy przy Brytolach, możemy spokojnie, y, Cromwellem, Cometem, F V M trzysta, y, trzysta jeden, Vickersem, No i Vickers, w Vickersach jest sprawa taka, że na razie ja bym ich nie ruszał, ponieważ wymagania na W N osiem są bardzo wysokie, przez to, że te czołgi są bardzo dobre, ale po dziesiątego grudnia, po nerfie, te czołgi będą słabsze, więc gracze będą robić na nich mniejsze wyniki, więc te wymagania na W N osiem spadną. A oczywiście jest to light, więc no lightami łatwiej robić W N osiem. I chciałbym jeszcze powiedzieć o Centurionie. Centurion jeden, nie mam na nich jakoś nie wiadomo jakich statystyk, a muszę powiedzieć wam, że W N osiem mam chyba fioletowe, z tego co pamiętam. Także no, o, tysiąc czterysta, tyle na szóstkach się robi. tysiąc czterysta damage'a, a no jestem chyba na nim fioletowy. Wrzucę wam zdjęcie, tutaj się pojawi zdjęcie i tyle. Yy, także no, polecam również Centuriona jeden. Yy, no, ale trzeba nim dobrze grać. Yy, to jeżeli będziecie chcieli, ja bym wam wytłumaczył, jak grać poszczególnymi czołgami. Jeżeli macie jakiś problem z czołg-, z czołgami, no to piszcie w komentarzu. No i teraz mamy japońskie, czyli no cała linia tutaj od pierwszego tieru do dziesiątego, do S T B K. S T B-kiem trochę ciężej, ale tutaj Chini łatwo, Chini, y, Chicha również łatwo robić W N osiem Chiche. Yy, no i od czwartego tieru tak naprawdę zaczyna się najlepsze boostowanie, bo Chinu się świetnie robi W N osiem, nie trzeba dużo robić, a, y, Fioleta można bez problemu wbić. Chito, y, niewiele damage'a jest potrzebne na Fioleta. I Chiri. Chiri to jest świetny czołg, naprawdę maszynka do robienia W N osiem. Nie trzeba robić nie wiadomo jakich wyników, a no fiolet się praktycznie sam wbija. Wystarczy grać tam z drugiej linii, yy, władować magazynek, yy, i się cofnąć, no i klepać damage. S T A jeden również łatwo się robi damage'a i Type M sześć jeden też łatwo się robi damage'a, no bo to są papiery. Niedoświadczeni gracze cię-, często, bardzo często nimi giną, więc no nie jest ciężko zrobić nimi W N osiem. Wystarczy no grać drugą linię, albo tak, y, na wieżę tutaj. Nie mają zbyt mocnych wież, ale potrafią odbić. No i mamy tutaj Chiny. Mm, tutaj szczerze wam powiem, że do szóstego tieru można śmiało grać, jeżeli chcecie W N osiem robić. Najlepszy chyba jest M pięć A jeden Stuart, jest przyjemnym czołgiem. On jedzie chyba, no, y, gdzie tutaj mamy prędkość? Y, pięćdziesiąt dwa na godzinę, myślałem, że trochę szybciej, ale to raczej nie, nie przeszkadza, y, temu pojazdowi, żeby robić dobre wyniki, bo naprawdę działko ma sympatyczne.
Także polecam wam go do robienia W N osiem. Teraz mamy Francuzy. No i tutaj oczywiście, no klasycznie linia od piątego tieru do dziesiątego, na dziesiątce oczywiście troszeczkę ciężej. No bo to dziesiątka, ludzie już lepiej grają na dziesiątkach niż na tych niższych tierach, bo tu przeważnie się expi działa. Chociaż na Batchacie też się expi, ale to tam mniejsza. Yy, A M X L C Bis, świetny czołg, niestety nie, z nieobracaną wieżą. To muszę powiedzieć, nie wiem, czy z tym działem chyba obraca, ale z tym już lepszym yy, nie za bardzo. Mimo to ten czołg jest świetny, jest bardzo mobilny, szybki. Ogółem no jest bardzo, bardzo fajnym czołgiem, sześćdziesiąt pięć na godzinę. Dalej mamy A M X dwanaście T, który no już mamy małe magazynki, więc uczymy się grać maga-, magazynkami. Jest to również świetny czołg do robienia W N osiem, chyba najlepszy z tego zestawienia. Nie trzeba dużo, a W N osiem, y, jest wysokie. Y, cechuje się wysoką prędkością, słabym pancerzem oraz no, bardzo sympatycznym działem. Trzy pociski po sto sześćdziesiąt na A P K u, y, sto czterdzieści cztery penetracji. Jest ten czołg bardzo, bardzo sympatyczny. No i musicie spojrzeć, tutaj na goldzie mamy aż dwieście dwa penetracji na szóstym tierze, gdzie mamy losowanie max do siódmych tierów. No jest naprawdę bardzo dobra penetracja na tym czołgu, więc jeżeli załadujecie golda, to śmiało możecie, y, przebijać większość czołgów siódmego tieru. Dalej mamy A M X trzynaście siedemdziesiąt pięć, tak jak poprzednik. Y, bardzo fajna prędkość, y, już mniej, mniej fajny pancerz. I, no i działko też bardzo fajne, choć tutaj przebić. No tutaj mamy takie samo działko jak z, na dwanaście T, tylko czas przeładowania chyba mamy lepszy i chyba troszeczkę celność zero trzydzieści osiem. A tutaj mamy zero trzydzieści dwa, tak, działo mamy celniejsze, dużo celniejsze na tym pojeździe. I dalej A M X trzynaście dziewięćdziesiąt. No tu już mamy lepsze działko, mamy sto siedemdziesiąt penetracji na goldzie dwieście czterdzieści osiem. Jest to trochę mniej w porównaniu do siódem, do szóstego tieru na swoim tierze. Grając na szóstkach, tak jak ósemka gra na ósemkach, to ma troszeczkę mniej penetracji niż taka szóstka grająca na szóstkach, strzelająca z golda. Ale da się przebijać. Głównie my, tymi lightami chodzi o to, żeby tam złapać przeciwnika gdzieś od boku. Nie, nie należy się strzelać w pierwszej linii, więc to trzeba brać pod uwagę. No i średnie obrażenia już mamy dwieście dwadzieścia pięć. Celność trochę słabszą niż na siódmym tierze, ale wciąż, y, bardzo sympatyczny czołg. No i dziewiątka, czyli no chyba czołg, którym najlepiej mi się grało.
Ale to dlatego, że ma walnięcie trzysta dziesięć, ma w miarę penetracji, na goldzie troszeczkę mało, ale to można wrzucić y, do penetracji i już nam tej penetracji tak bardzo nie brakuje. No, y, czołg jest szybki, no niestety pancerz to, to wiadomo, łapie haeki, jak każdy czołg z tej linii. No i ogólnie ten czołg jest, yy, podsumowując, yy, dobra alfa jak na, jak na lighta. Yy, trzy petki w magazynku, tam chyba szesnaście sekund reloadu, szesnaście przecinek sześć i w miarę ok penetracja. No i dalej mamy Batchata dziesiątego tieru, czyli no bardzo fajny light. Yy, zalety tego yy, pojazdu to na pewno działko. Działko ma świetne trzynaście sekund reloadu, prawie czternaście, trzysta dziesięć, fajna penetracja i sympatyczna celność. Czas celowania też nie, nie za długi, jak się zatrzymamy, to praktycznie od razu skupia. Więc w ruchu można strzelać, jak się zatrzymamy, sekunda i również można strzelać. No oczywiście prędkość y, bardzo dobra, sześćdziesiąt pięć na godzinę, jeśli się nie mylę. Tak, sześćdziesiąt pięć na godzinę do przodu, dwadzieścia trzy do tyłu. No i no pancerz jak zwykle nie, nie za dobry, chociaż akurat Batchat dwadzieścia pięć T już coś tam odbija, bo on jest tutaj, jak sobie zobaczycie, jest trochę taki pokątowany, ta wieża ma takie, takie śmieszne, śmieszne taki łączenie, przez co hajki no nie wchodzą, nie zawsze wchodzą. Przód jest zdradliwy bardzo, bo jak tak się skontujemy, no to to już pocisk w górną płytę może nie wejść. I tak samo boki, tutaj hajki, no hajki raczej wchodzą, ale no mogą zejść na gąsienice, które są dość wysokie. Tył, no to łapie wszystko, bok wieży też przeważnie łapie wszystko. Także no do przeciwnika najlepiej ustawiać się przodem, nie, nie kątować się. E, dalej, no tutaj niestety nie wypowiem się na temat tych czołgów, ale na pewno Lago się fajnie wbija S T R V-em, PiSem i nie jestem pewny co do tych czołgów, ale myślę, że też fajnie się nimi wbija W N osiem. Mm, teraz takie pojedyncze, pojedyncze czołgi z linii, o których wcześniej nie powiedziałem. Yy, takie for fun bardziej, czyli te tutaj mamy T dwadzieścia, gdzie on jest? T dwadzieścia, bardzo fajny czołg, fajne działko i też fajnie się nim wbija W N osiem.
Yy, następnie mamy w niemieckich yy, V K trzydzieści zero jeden P. Też świetny czołg do wbijania W N osiem. Naprawdę dużo nie potrzeba wymagań, a W N osiem leci. Mamy ok penetrację, yy, fajne średnie uszkodzenia, tutaj reload chyba trochę długi, osiem sekund. Pancerz potrafi odbić, bo jest tutaj, yy, taki... Yy, płyty są pod kątem niektóre, więc potrafi ten czołg odbić. Wieża w miarę ok, również potrafi odbić. Mobilność, yy, no jest to ociężały med, więc mobilność nie jest za dobra. sześćdziesiąt na godzinę, ale zanim się to rozpędzi do tej prędkości, to troszeczkę minie. Yy, ale ogólnie czołg jest bardzo fajny, polecam wszystkim, jeżeli chcecie zrobić W N osiem. Yy, rosyjskie czołgi już mówiłem, tu z pojedynczych czołgów już mu, całą linię, tutaj pojedynczych czołgów nie ma, tutaj też takich pojedynczych czołgów nie ma, tutaj też nie i tutaj już o tym powiedziałem. A więc podsumowując, yy, trzeba robić damage, fragi bardzo ważne, spot tam, y, drugorzędna sprawa, no i tam def bazy, no to nie, nie wszyscy kapują bazę. Czołgi najpopularniejszymi, czy, czy najpier-, najpopularniejszą linią do wbijania, yy, W N osiem są oczywiście francuskie lighty. Mm, mają najlepsze, naj, najlepiej się na nich wbija W N osiem i są całkiem sympatyczne do gry. Fajnie się nimi gra, także no serdecznie wam je polecam. Także no to by było na koniec, jeżeli chodzi o ten odcinek. Ale jeżeli macie jakieś problemy z, z, z jakimś czołgiem, to śmiało mówcie. Ja oczywiście wam y, postaram się pomóc. Ktoś mi tam podrzucił pomysł, aby robić poradniki do, do map, jak grać y, danym typem czołgu na mapie. Oczywiście no, takie poradniki, jeżeli będziecie potrzebować, to się pojawią. Y, także no śmiało piszcie, mm, jeżeli potrzebujecie pomocy na jakimś czołgu. Ja wam oczywiście y, odpowiem na ten komentarz. I no jeżeli dotrwaliście do końca, napiszcie fajny odcinek, a przypnę wam serduszko. Także no to by było na tyle. Dzięki, że dotrwaliście do końca. Cześć.